Dzień dobry, witam w aktualnościach Szkoły Podstawowej w Starym Kocinie. Dzisiejsze aktualności poprowadzą Maja Respondek Zapraszamy!
i Paulina Cichoń. Nasza szkoła obchodziła w tym tygodniu urodziny wybitnego kompozytora polskiego, Fryderyka Chopina. Uczniowie poznawali jego życiorys i twórczość. Uczyli się piosenki o mistrzu oraz rysowali jego portrety.
Nadir Radliński z klasy czwartej przybliży nam jego postać.
Witam wszystkich widzów kanału Aktualności Szkoły w Starym Kocinie. Z tej strony Nadir Ryliński z klasy czwartej. Słynę z tego, że jestem melomanem. Nie wiecie, kto to taki? Już wyjaśniam. Meloman to miłośnik muzyki. Chciałbym Wam dzisiaj przybliżyć bardzo sławną postać muzyki romantyzmu. Mowa oczywiście o najbardziej znanym kompozytorze polskim, Fryderyku Chopinie, który 1 marca obchodziłby swoje 211 urodziny. Był wybitnym pianistą, a jego utwory zachwyciły cały świat. Komponował mazurki, polonezy, koncerty fortepianowe i wiele innych. Co 5 lat odbywa się w Warszawie Międzynarodowy Konkurs Chopinowski, który transmitowany jest w wielu krajach. Mimo iż Fryderyk nie żył długo, bo tylko 39 lat, to swoim talentem i miłością do ojczyzny rozsławił nasz kraj. Z okazji jego urodzin posłuchajmy naszego mistrza.
Dziewczęta z zespołu tanecznego zaprezentowały taniec do utworu Spring Waltz.
Przed nami jeszcze jeden utwór wykonany przez klasy 1-3 pod tytułem Muzyczne Echo Warszawy.
Po ulicach tego miasta spacerowała będą smykiem, tu za pierwsze nuty, z Fryderykiem.
Zapraszamy do wysłuchania całego utworu na kanale YouTube. Na kanał YouTube można wejść przez stronę internetową szkoły.
A teraz zobaczymy, jak sówki relaksują się przy muzyce Fryderyka Chopina.
Zapraszamy do udziału w gminnym konkursie na ozdobę stołu wielkanocnego.
Organizatorami konkursu jest pani Aneta Kmiecik i Anna Trepka.
W dniu 31 marca 2021 rok od godziny 15:00 do 19:00 odbędzie się kiermasz wykonanych ozdób, a cała kwota z kiermaszu zostanie przekazywana na cel charytatywny.
Dla Patryka Bodanki, ucznia naszej gminy. Wszystkie informacje odnośnie konkursu umieszczone są na Facebooku i stronie internetowej.
Zgodę na przetwarzanie danych osobowych oraz publikację pracy można pobrać na naszej szkolnej stronie internetowej w zakładce Świat Ucznia, Konkursy, Więcej.
Tygryski odpowiadały na pytania zadawane przez panią Agnieszkę Stochel-Różycką.
Tygryski, czy to prawda, że niektóre ryby używały swoich płetw do pełzania po dnie morskim?
Tak.
A czy to prawda, że prehistoryczne drzewa potrafiły nawet łapać muchy?
Tak.
No dobrze. A czy gady posiadały wąsy?
Tak.
Tak. A czy to możliwe, żeby mięsożerne dinozaury potrafiły wymieniać zęby?
Tak.
To tak czy nie?
Tak. Nie.
Oczywiście, że tak. Bardzo ładnie. A czy dinozaury roślinożerne były większe czy mniejsze od mięsożernych?
Mniejsze. Mniejsze.
To które były większe? Roślinożerne czy mięsożerne? Kto pamięta? Bardzo ładnie, tak, to roślinożerne dinozaury były większe. A czy ptaki były pierwszymi zwierzętami latającymi?
Tak.
Nie.
Nie.
Nie, pierwszymi zwierzętami latającymi były gady, czyli nasze dinozaury. Czy plejozaury pływały jak pingwiny? Kto pamięta? Opowiadałam. Tak, oczywiście. Bardzo ładnie. A czy dinozaury mogły tworzyć muzykę? Halo, tygryski! Czy dinozaury mogły tworzyć muzykę? Kto pamięta? Czytałam ciekawostkę. Tak, bardzo ładnie. Dziękujemy bardzo. Pomachajcie wszystkim. Pa!
Pani Aneta Kmiecik, pedagog szkolny, rozpoczęła w grupie Sówki cykl zajęć rozwijających kreatywność. Uczniowie w trakcie zajęć ćwiczą pamięć i spostrzegawczość.
I musimy dopasować do każdej planszy.
O, to będzie
Bardzo fajne to jest. Proszę, Litka, dostajesz to.
Sówki, mądre główki sobie z tym poradzą.
Kreatywne myślenie. Zaczynamy od najprostszych obrazków, dobrze? I ja Wam wytłumaczę, jak trzeba zrobić. Zobaczcie. Macie tutaj rysuneczek. Delfinki. Pokażę Wam na delfinkach. Zobaczcie, odwróćcie się, Konradek, zobacz. Są delfinki i przy każdym delfinku z jednej strony i z drugiej musicie ułożyć takie same pozycje. Dobrze? Macie rozdane takie jak puzelki i układamy. Z jednej strony dopasowujemy elementy i z drugiej. Po ułożeniu dopiero przekładamy nie. O, tak, Franuś. O, odwracasz i dopasowujemy. Zobacz, identycznie tu z boku, wiesz? O, tu musi być identyczny rysunek, tak?
Z tej strony zrobiłem i z tej strony zrobiłem.
Tak, dopasowuj, ale obok, obok Wiktorku. Zobacz.
Zrobiłem z tej i z tej strony.
O, muszą być identyczne. A czy są dobrze ułożone? To wiecie, jak sprawdzamy? Dopiero jak ułożymy. Odwracacie tak elementy i sprawdzamy u Wiktorka pierwszy.
Ja nie wiem.
Czy sobie Wiktorek poradził super?
Ja wiem, długopis i ołówek z tego.
Zobacz, Wiktorku, wszystkie pasują elementy? Do puzli ślicznie. Wiktorek ułożył pierwszy element jako pierwszy. Ślicznie.
Ja drugi.
Bardzo szybko sobie poradziłeś.
Ja byłem pierwszy, naprawdę.
Tak. Będziemy zwiększać stopnie trudności.
To było takie prościutkie, takie dzieci.
W salonie fryzjerskim. Tak brzmiał temat tygodnia w grupie tygrysków. Grzebienie, szczotki, suszarki, lokówki i nożyczki. Każde z narzędzi fryzjerskich jest już im doskonale znane. Sami nawet na chwilę stali się kreatorami fryzur.
I wonder if God got a plan for everyone. I wonder if I could take a second run. 'Cause I carry on getting sad and getting stuck. What I wouldn't give for a life that doesn't suck. I'm a moving target. I never finish what I've started.
Nauczyciel mówi do ucznia.
Ten rysunek jest bardzo ładny, ale przyznaj się, kto ci go rysował, mama czy tata?
Nie wiem, proszę pana, bo ja już wtedy smacznie spałem.
Dzisiejsze aktualności dobiegły końca. Zapraszamy na kolejne.